Witam serdecznie, z tej strony Zaiber, a to jest kolejna odsłona Vape Heaven. Mam niesamowitego rogala na ryju. Jest spowodowane faktem, że chwilę dosłownie temu testowałem Fluo Azura, którą, który wczoraj mogliście zobaczyć. Tak, w niedzielę, wczoraj. Dla mnie to było chwilę temu. Paradoksy czasowe, co tu dużo mówić. Dzisiaj standardowo jak to w niedzielę wrzucam jednorazóweczkę. A jednorazóweczka to Aroma King. I to jest ciekawostka, bo to jest siedemset zaciągnięć, Energy Drink Ice, Nicotine Free. Sztos może być. Nie miałem okazji jeszcze testowania jednorazówki bez nikotyny, więc to jest ciekawe. Uff. Już jedna recenzja Aroma Kinga wjechała na salony i powiem szczerze, była słaba dosyć. To dupy nie urywało, więc mam nadzieję, że to po prostu był tylko pojedynczy przypadek. Więc tak, opakowanie naprawdę wyraziste. Aroma King. A, oczywiście bez dolnej uszczelki. Dolna uszczelka została tam. Yy, w tym przypadku siedemset plus zaciągnięć, zero nikotyny. Ładniutki, standardowy. To samo było między innymi z Elbarem, Darkbarem i teraz Novostickiem, czyli China Made Production, <laughs> jeżeli chodzi o samą tę konstrukcję. A, i bym zapomniał. W tym przypadku... A nie, to nie. W tym przypadku nie będzie tego dolnego. Dobrze mówię? Chyba dobrze. Tej dolnej nalepki. Zaciągamy się, sprawdzamy. Smak Energy Ice. Mm. Uwielbiam ogólnie energetyczne e, liquidy, longfile, właśnie jednorazówki. Zapach, powiem szczerze, zalatuje skarpetą. Nie no, żartuję, ale no zapach nie jest przyjemny. Ewidentnie nie. Smak. Powiem tak. Mm, zapach był ciulowy. I to tak strasznie beznadziejny. Jeżeli chodzi o smak, powtarzałem do tej pory, że ja uwielbiam nowobary. I to prawda jest. Dla mnie nowobary były topką. To po prostu to jest istny sztos. Mimo tragicznego zapachu, To smak jest po prostu totalną petardą, jeżeli chodzi o oddanie smaku tego energy drinka. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że to jest najlepszy energy drink, jakiego miałem pod względem właśnie papierosowym. Zazwyczaj, jeżeli chodzi o te energy drinki, to to Tigerem wali od tego i to jest bez dwóch zdań, ewidentnie smak Tigera. Tutaj nie. Gdyby nie fakt, że muszę to zbliżyć do ust i <laughs> czuję zapach ten beznadziejny, powiedziałbym, że to jest naprawdę petarda i dałbym bardzo wysoką ocenę. Co już w tym tygodniu byłoby drugą wysoką oceną, aczkolwiek zapach. Zapach jest tragiczny. Na serio, zalatuję czymś od tego. Nie chcę wiedzieć, gdzie to producent trzymał. Hmm. A będzie to, jak to było przemycane z Chin. Ale smak, kuźwa. Yy, dorzucona słodycz. Ewidentnie czuć, że jest cukier dorzucony do tego. Czyli przesłodzony smak, ale pozytywnie przesłodzony. Fenomenalnie wyrazisty Energy Ice drink. Pod względem smakowym ewidentnie dla mnie topka. Nie wiedziałem, że to powiem, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ostatni Aroma King, którego testowałem, był beznadziejny. To była totalna porażka. Zgniła, nie wiem, co to była, brzoskwinia? Nie. Yy, mango? Chyba mango to było. Zgniłe mango i tak ewidentnie jakby w kontenerze przeleżało kij wie gdzie, na której granicy, ile czasu. No. Dobra. Przejdźmy do recenzji. Kwestia wygląda następująco. Yy, czuć chłodzik. Bardzo potężny chłodzik. Ewidentnie rozchodzi się po całej jamie ustnej. Wychładza po prostu każdą strefę jamy i to jest fenomenalne. Jeżeli chodzi o smak energy drinka, jest mega wyrazisty, ale to tak naprawdę mega, mega wyrazisty. To jest nie do opisania, powiem szczerze. Nie spodziewałem się, że ten Aroma King będzie taki fenomenalny. O ja. Co ciekawe, zero nikotyny. Hm?
Zastanawiam się właśnie, czy przez fakt, że nie ma nikotyny dorzuconej do tego, nie dorzucili więcej właśnie tego aromatu, że on jest jeszcze bardziej intensywny. Jednorazówki są mega intensywne, jeżeli chodzi o palety smakowe, ale tutaj to jest wow. Nie wiesz co powiedzieć, powiedz wow. Tak czy inaczej. <laughs> To jest sztos. To jest totalny sztos. Wygląd. Bardzo ładniutki, oczywiście standardowy, jeżeli chodzi o samego papierosa, to jest klasyczny, e, klasyczna obudowa, która występuje w wielu przypadkach, jeżeli chodzi o jednorazówki. E, matowa, jakby to powiedzieć, matowe pokrycie plus wyraziste napisy, bardzo ładnie to wygląda estetycznie, bardzo estetycznie, więc też kolejny plus. Ocena. Ze względu, że czymś trąci od niego, jeżeli chodzi o zapach, i ewidentnie trąci, no, trąci od niego czymś, to poprzez smak mogę dać czystą piątkę. Czysta piąteczka szkolna, taka po prostu gwarantowana, zdajemy i staramy się o czerwony pasek. I to nie na dupie. Tak. Yy, osobiście polecam. I teraz przejdźmy do rzeczy, więc tak. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, wspierania kanału. Yy, możliwość wsparcia poprzez napiwki, donaty, link będzie w opisie. Tak. Ze swojej strony się oczywiście żegnam już. Życzę udanego przyszłego tygodnia, bo już mamy niedzielę tak naprawdę. Niech vape zawsze będzie z Wami. I standardowo dziękuję Wam. Dziękuję za wsparcie, fenomenalne wsparcie, za to, że jesteście, za to, że wspieracie kanał, pomagacie się rozwinąć jemu, bo jest moim zdaniem mega skok. Jeżeli chodzi o tabelę, czyli różnego rodzaju statystyki, to wszystko jest na zielono, czyli wszystko jest na plusie. Od subskrypcji, poprzez godzinę oglądania, jak i ilość wyświetleń. Nie spodziewałem się, po prostu nie spodziewałem się, że taki malutki kanałek może się zacząć tak szybko rozwijać. Jestem ciekawy, jestem mega ciekawy, jak daleko to wszystko zajdzie. Mój ogólny taki wewnętrzny, skromny próg to byłoby przekroczyć tysiąc subskrypcji. Dla mnie to byłoby po prostu totalne sztosiwo. Wow. Żegnam się, trzymajcie się. Elo!